Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie. Ja jestem Niu, a to jest specjalny odcinek świąteczny, w którym chcę wam złożyć życzenia. Jako że śniegu nie ma, to chociaż życzenia dostaniecie. No i w sumie tak sobie będę gadał do was.
Ho, ho, ho! Siema, ho, ho!
Witaj, święty Mikołaj, co ty kurde tu robisz?
Cześć, Bartek!
Ja w ciebie nie wierzę, ciebie nie ma.
Co?
Jeszcze głupi krasnal.
Może jeszcze powiesz, że w Yeti nie wierzysz, co? Trzymaj, kurde.
No dobra, dobra. Masz coś dla mnie?
No, byłeś niegrzeczny, bo za dużo klnąłeś w filmikach i plujesz na ulicę.
Ja co?
Masz tutaj gówno.
Kurde, normalnie.
To jest mi niepotrzebne, jak widzicie, beze mną jest.
Że mam to zjeść.
<laughs> No nie wiem, co z nim zrobisz, to twoja sprawa.
To może chociaż pomożecie mi złożyć życzenia, co? Krasnalu głupi. No ale ty tylko pijesz. To co, Mikołaj, złożymy życzenia, prawda?
No oczywiście, jak najbardziej.
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt i Nowego Roku. Życzy ja, Mikołaj Krasnal. Macie coś na dodanie?
Zawsze róbcie to, co uważacie za stosowne. I nigdy nie zapominajcie zrobić zadań domowych.
Nie bądźcie grzeczni, bo gówno dostaniecie.